Dzień dobry. Cześć, witajcie. Z tej strony MxSer. Dzisiaj ze mną jest Jarro.
Siema.
I gramy sobie po wipe'ie. Nie, no kurwa, nie po wipe'ie. Wytłumacz, bo ja nie mam słów, kurwa.
Ale co?
No czemu gramy tak? Od nowa.
No bo tak, na poprzednich serwerach, no to wiadomo, na pierwszym nas zrajdowali, na drugim w sumie też bez zmian, zrajdowali nam wszystkie bazy i postanowiliśmy sobie zagrać na normalnym, klasycznym serwerze, bez żadnych komend, także może będzie też ciekawie.
Może być hardcore.
To na pewno.
Jeszcze na takich typu serwerach nie graliśmy, no nie?
No tak, znaczy ja już w sumie kiedyś grałem kiedyś, ale to już zamierzchłe czasy w sumie. No i co, za 17 dni jest wipe, tak?
Tak.
Także 17 dni do wipe'a, nie ma tragedii.
Dam radę kogoś wyjebać.
Oby. Dla chcącego nic trudnego, tylko wystarczy gdzie to znaleźć.
No i musimy uważać, bo nie ma żadnych TPR-ów i chuj.
No właśnie, nie pierdalać się bezsensownie w żadne pułapki. Na przykład dziura tam wleziesz i chuj.
Zaraz robimy klitę przy hangarach i chuj.
Bym na początku nawet gdzieś koło respa postawił, będzie bezpieczniej.
Ja to bym postawił na tej polance, gdzie dużo rzeczy się respi.
No albo tam, taką na razie nawet 1 na 1. Nie no, 1 na 1 się nie opłaca.
No i musimy pochwalić, no nie, za to, co się dzieje pod odcinkami.
O, właśnie, właśnie.
Kurwa, 62 lajki, popierdoliło was? To jest kurwa kocur. To, co wy odpierdalacie, jest kocur. Odkąd zaczęliśmy nagrywać tego Hurtworlda, nie dość, że suby lecą, wyświetlenia jak popieprzone, lajki jak popieprzone. Nie no, gratki tylko. My z Jarem jesteśmy szczęśliwi.
Tak, tak. Ale zwłaszcza z tego trzeciego odcinka,
No to jest odcinek Pener.
w którym zajebałem skłacza siekierą. <laughs>
600 wyświetleń. Dzisiaj w niedzielę jest 600. Jutro będzie pewnie więcej. 62 lajki pod filmem. Ale dalej.
Także mixer.
Ale dalej jedziemy.
W ramach bonusu nagraj coś ciekawego. <laughs>
Nie, wiesz co, planuję nad konkursem, ale
Dobra, ja nic nie słyszałem, nic nie wiem.
to się wytnie, <laughs> hehe, nieprawda.
W komentarzach się guba wciśnie trochę. <laughs>
A gdzie Mateusz?
To już powiem ci, że...
Dzidzi spanko.
Nie wiem, no ja poszedłem trochę najebać. Także... Nie wiem.
Powiem ci, że ja jestem... No w dupie.
Czego? Gonią cię?
Ja nie wiem, gdzie jestem, kurwa. Gdzieś przy respie na pewno.
Ja pod kulą jestem, znaczy pod, nie, pod, kurwa, pod tym okiem, kurwa, łukiem. Jak zwał, tak zwał.
No ja właśnie poszukuję tego łuku, ale nie widzę.
Biegam.
Dobra, idę sobie łuk zrobić.
Ja nawet cztery, kurwa, nie mam. Biegam i zbieram, co na ziemi leży. Bo mam za mało drzewa. Ale powiem ci, odzwyczaiłem się od biegania, zbierania tego gówna.
No.
Hardcore będzie masakryczny. Jak przeżyję, kurwa, do zrobienia plecaka, to będzie git.
Ale powiem ci, że brakowało mi z czegoś takiego. To jest najlepsze, co może być. Masz co robić, bo później jak masz wszystko, to tylko wysadzać.
No, i nudzi się szybko. No chyba, że wyświetlenia lecą, no to wtedy nic. Te lajki.
Oczywiście będzie ten... No właśnie. Będzie jak zawsze serwer w opisie, nawet gdzieś na ekranie pewnie się pojawi w tym momencie. I zapraszam do wchodzenia na serwer, jakiś sojusz się ogarnie.
<laughs>
<laughs>
Mile widziane autoryzacje w problemach. <laughs>
No, uwaga na Mateusza. Ale Mateusz to tak lubi się, no nie? Z kimś zaprzyjaźnić, potem go wyjebać. Zautoryzować.
Powiem ci, że raz się udało. <laughs>
Ale...
Ale ogólnie on się dobrze dogaduje z ludźmi.
No. Ja to tak bardziej walę go na pizdę od razu. Przecież ja z Mateuszem to się poznałem tak, że pierw go zajebałem na hangarach, a potem z nim mieszkałem, no nie?
Nie wiem, ja się z Mateuszem zapoznałem tak, że po prostu wszedł na serwer, szukał ekipy, ja go przygarnąłem i wyszedł z serwera. Także taka sytuacja.
Dobra, widzę oko.
Dobra, ja jestem obok.
Gdzie dokładnie?
Obok.
To wejdź na oko. Wiesz tam.
Na oko. Dobra, o, mam siekierę, mam tutaj kill off i czekaj.
Dobra, i mam dzidę. Oko, czekaj, kurwa, gdzie to było? A tam, dobra. Już biegnę.
Ja już jestem praktycznie pod okiem.
To może zejść na asfalt, po drodze, kurwa, mówiłem już na asfalt, kurwa, gdzie w tej grze, kurwa, asfalt widzieli. Biegniesz asfaltem, to jest tak jakbyś biegł po piachu, kurwa.
Baza gdzieś się wypala. Słyszałem trąbienie.
Ci, że nie widać nic, żeby się zmieniło, ale może być.
No właśnie teraz usłyszałem trąbienie, tak to nie słyszałem.
Mam trochę kreski się może bardzo chyba. Może sobie podłożę teraz?
Ja jestem to dosłownie na oku.
Kurwa, nie. No chłopie, nic nie widzę.
Co?
Widzisz coś gdzieś?
Czekaj, robię sobie ciuchy.
Tak? Dobra, ja zaraz tam będę. Zobaczę twój nick, to ci na pewno na łeb nie wyjebie.
To ty biegniesz?
Tak, tak, tak.
Gdzieś tutaj coś trąbnęło.
Może tam po drugiej stronie, bo widziałem jakaś baza jest rozebrana. Ale tu już się nic nie dymi. Nawet.
Dobra, mam 20 strzał, idziemy zbierać. Trzeba ten, na totem od razu rzeczy ogarniać.
Okej, okej. To tu widzę już żelazo, wapień, o, obrącz.
Gdzie jesteś?
Na prawo jak biegasz.
Trzeba się pilnować, kurwa.
Na prawo jak biegasz od oka. To jest w prawym dole. Ty właśnie, no bo nie wiem czy to nie...
Owrągi zbieraj, żeby nasiona były.
Jak mnie słychać w ogóle?
Co?
Jak mnie słychać tak w ogóle, bo nie wiem.
No, dobrze. U mnie bardzo głośno i wyraźnie.
A to gitara. Bo dzisiaj zdążyłem dwa razy, znaczy zdążyłem, no spadł mi dwa razy mikrofon.
Oglądałeś mecz?
Francja, Portugalia.
Portugalia. No.
Powiem ci, pierwszą połowę oglądałem, prawie całą.
Podskocz. Dobra, widzę cię.
Drugą połowę też prawie całą, tak do połowy. Generalnie to oglądałem środek meczu, o.
Ja to byłem za Francją, no nie?
Nawet nie. A kto wygrał?
Portugalia wygrała.
Nie, pierdol mi tu.
No.
Nie gram kurwa w nic. Kurwa mi
Strasznie się zdenerwowałem.
Ja pierdolę.
No ale muszę przyznać, ich bramkarz nieźle sobie radził.
Nie wierzę. Nie wierzę. To jest kurwa grali na dopingu. Na 1000%.
No wyszło jak wyszło, ja byłem za Francją.
Ja też. W komentarzach kto był za kim. <laughs>
Jeżeli byliście za Francją, dajcie łapkę. Jeżeli byliście za Portugalią, dajcie łapkę.
Tak. A jeśli wam było wszystko jedno, to dajcie łapkę.
I zostawcie jeszcze komentarz.
Tak.
No z tej strony.
Zbieram.
To zbieraj i kierujemy się na tą polanę.
Z naszym szczęściem to i tak zdążymy zginąć.
No.
Patrz jak się kurwa łożą.
Zbieraj żelazo i ten bursztyn, żeby wypadł, to od razu młotek się zrobi.
Bursztynu nie mam, ale mam 6 gliny i 14 wapna.
O, to bardzo dobrze.
Kurwa, to są jakieś bazy. Bym się nie bał podejść, to bym poszedł zagadać, ale dostanę na łeb zaraz. Strzały albo z czegoś innego.
Widzę kolesia ubranego, kurwa, żeby mnie nie widział. Pobiegł w drugą stronę, czyli chyba w twoją.
Kurwa.
Bo ty jesteś pewnie za okiem, a ja się kieruję na tą polanę już.
Czekaj, bo usłyszałem? Kurwa mać, no. No jest, tu widzę. Dwóch, kurwa. Nie biją mnie.
To dobrze, spierdalaj.
Nie będę spierdalał.
Albo niech ci coś dadzą. Szukam jakiejś kurwa miejscowej na ognisko.
Boję się, bo jestem koło ich bazy, kurwa. Nie idą mi, spierdalam stąd.
A gdzie jest ich baza?
Koło oka.
Ja tu w sumie znalazłem miejsce, gdzie jest już zrobiony ten beton, drewno, deski postawione.
Piecu znalazłem.
Ej, tu jest w sumie fajne miejsce, żeby nawet ognisko głupie postawić. Koło oka. Dobrze skampione nawet.
Gdzie ty jesteś?
Biegnę. Widzę typa przede mną. Zimno mi jak skurwysyn. Typ biegnie w stronę oka, także uważaj, nie wiem, gdzie jesteś.
Wiesz co, ja widzę oko, jestem na górce, tylko że jestem tak jakby przed sobą widzę chatkę i ulicę, no nie? Oko widzę z takiej strony, że nie widzę tego oka, tylko bok.
A, taka akcja.
I w sumie tu jest właśnie o to chodzi mi, że dobre miejsce. A jakie oni mają nick? Kurwa, dwóch drewna mi do craftinga brakuje. Znaczy do tego. Do ogniska. Dobra, ja pierdolę. Ciężko jest, kurwa.
<laughs> Pogadałem ze typem o niku Tiger. <laughs> Chyba na pewno nie ten sam Tiger. Jak mówisz. To był ten
Raczej nie, bo by cię zabił.
No właśnie. Powiedział, że mam ciekawy nick. Ja powiedziałem, że też ma ciekawy nick, tylko że taki nick już kojarzę. Chyba, że to był on. <laughs>
Może.
Nie, na pewno nie.
Dobra, ja idę ognisko rozpalić.
Ja też chcę zapalić to ognisko.
Halo, halo, dzień dobry, jesteśmy po fleszu. Już w miarę ogarnięci. Już po żelazne rzeczy mamy. Tutaj plecaczek, tutaj ciuszki, baza jest. Jarro, jak się czujesz?
Git.
Git?
Git.
To zbieraj rzeczy, rozbudujemy bazę i zaraz idziemy dropić czerwone.
No, zbieram, zbieram cały czas.
Zrobimy sobie klucz.
Będzie git, jak zaraz nie dostanę w łeb. Bo biegam koło jakiejś bazy, tu widziałem, że typków biegało.
To w sumie normalka.
Co?
Że dostaniesz w jeb.
No na ostatnim serwerze tak było.
Ale czekaj, będziesz miał pompę, to inaczej, tak? W CS-a gra, to teraz widzę kolesia. Dwóch. Podskocz. A to jestem koło ciebie. Dzień dobry. Tu widzę, że sąsiedzi kolejni. Zaraz ci plecak zrobię.
Jeśli później będzie taka pizgawa, każdy stan.
No tylko będziemy mieli pompy czy coś, no nie? Powiedz, kogo spotkaliśmy na tym serwerze.
Dobra, bez ników.
Znaczy na serwerze bez niczego. Bez tych homów. Jutro sobie pykniemy w CS-a, przy okazji się nagra, więc będzie gitara.
Kolejny to mxser ma wygranych 5 meczy bodajże, ja 4 i Mateusz.
Wygrać mecz.
No.
Jak te małe ruskie downy wbiją.
Ale przynajmniej ja już mam dobrze wszystko skonfigurowane, także mi się już troszkę łatwiej gra. Więc wszystko płynnie działa. Znaczy wcześniej płynnie działało, tylko że miałem, wiesz, za bardzo na ustawienia kurwa myszki nie ogarniam, a jednak to w chuj daje.
No. No to jest nasza hiper wielka mega baza. 15 C4. Dobra, słyszę coś. Dwóch typków.
Jedź ty chuj. I tu po lewej.
Jarro im powiedziałeś nieźle.
Będą mi tu kurwa jeździć po mojej ziemi.
No i bardzo dobrze, kurwa. Dużo by z nas nie wyleciało.
Wiem gdzie, mniej więcej wiem gdzie mają bazy.
Gdzie?
Gdzieś w tych skałkach.
A czemu tak podejrzewasz?
Bo tam nie rozjechali. I wychodzili z bazy, jak tylko przybiegli.
To może ta. Kamień, żelazo, drewno.
Nie wiem, nie wiem. Chyba... Nie wiem. Dokładnie nie wiem.
Ja pierdolę, wiesz co chciałem zrobić? Wpisać homa, kurwa.
Nie ma czegoś takiego, ha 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 ha.
Z przyzwyczajenia, no nie?
No, te komendy to jest tak i przydatne, i pojebane.
No, przydatne z tego względu, że masz coś ważnego czy coś, no nie, to tepasz, no nie?
No i szybciutko jest, ale z drugiej strony, kurwa,
Jak cię rajdują, to jest chujowe, bo zabijesz, zaraz się tepną, tutaj się z kimś klepiesz, on zaraz się tepnie.
albo jest taki sojusznik przy okazji dojdzie i się zaraz typają, typają.
No właśnie, i to z tej strony jest niefajne, ale z drugiej też jest fajne, jeżeli to jest z twojej strony.
No.
Więc są jak zawsze plusy i minusy. Ale taka czysta gra jest lepsza. Trudniejsza.
Przy okazji, jak będziemy narzekali. <laughs>
No będziemy narzekali, na pewno. Ale na pewno jest... Będzie fajniejsza gra z jednej strony, bo trudniejsza. Ale z drugiej gdzieś się dostać, no nie, czy coś.
Auto i tyle. Dlatego trzeba to czerwone zbierać na ten klucz.
No właśnie, auto. Ja właśnie się odkładam do domu i idę na kulę.
Dobra, to ja pozbieram jeszcze żelaza po trochę, bo tam chyba trzeba 150, nie?
No.
No to ja na sobie mam 33.
W następnym odcinku to już na pewno będziemy mieli ten klucz. Bo w tym to nie wiem.
No i może nawet już auto, jak dobrze pójdzie.
Jak się postarasz?
Ten i co, w następnym odcinku dalej będę łapki w górę więcej?
No nie wiem.
Czy...
Zobaczymy, jak im w tym pójdzie.
No, czekaj, pewnie nagrywałeś, ile, 5 dni temu?
No.
Ale w sumie nie było z czego nagrywać. Żeśmy bazę postawili, to nas rajdowali.
No właśnie.
Kurwa, idę odłożyć to żelazo, bo się boję, że padnę zaraz. Nie mam zamiaru zbierać wszystkiego drugi raz od początku.
Dobra.
Mam 10 skóry jak coś.
To chyba ci już styknie na ten. Na... Blablabla.
Tak?
Tak.
Gitara, siema.
No 18 jest. Żelaza w domku jest 28. To ty? Znowu?
<laughs> Żelazny, zgadłeś.
Trolu, kurwa. To ty? Nie, nie ja. Kto to? Święty Mikołaj, kurwa. Debil. Skrzynka, kurwa, zajebiście postawiona.
<laughs> Najlepiej.
Jarro stawiał.
Kurwa już ja, no, odwal się.
A kto? Może ja?
A na pewno ja. Mateusz.
No, Mateusz stawiał.
Kominek już postawiłeś już?
No, a nie widziałeś?
Nie przyglądałem się specjalnie.
Przy totemie jest.
No gitara.
Dobra, idę. Kurwa. Idziesz, Fajfusie?
Sekunda.
Przy okazji hangary zlutujemy.
Ty już masz plecak?
No. Nawet czapkę mam.
No ty.
W sumie nie opłaca nam się teraz iść na kulę, bo noc się robi. Zamroźniemy.
To chuj, zbieram dalej żelazo i skóry.
Mhm.
W sumie i tak wszystko zbieram i tak. Teraz najważniejsze żelazo i skóra.
Masz łuk?
Ja mam łuk.
Ja idę na czerwone jednak chyba.
Zamarzniesz, chyba że sobie zrobisz ognisko. Ja mam łuk, ale nie mam strzał.
To co zrób.
Szef zaraz zrobię. Ogólnie to ja to nazbieram czerwone, to sobie zrobię od razu czerwony łuk i pójdę na Sasquatcha.
O, no.
Bo ze zwykłego to się bije i bije je. Tak to z czerwonego 3 heady.
Tak, jakbyśmy mieli złote siekiery, to i bez łuku można.
No tak, ale to totem by się przydało, <laughs> kurwa, koło tego.
<laughs>
Ale wiesz co, musimy nawet 200 żelaza nazbierać.
Wymyśliłem inną opcję na polowanie Sasquatcha siekierą. Stawiasz fundament, walisz na fundament i napierdalasz z góry.
No to tak, to wiem. Ale musimy zebrać 200 żelaza.
Co?
No bo 50 żelaza chyba jest na piec hutniczy.
A no tak.
No właśnie.
Damy radę.
Od razu zrobimy zaraz piec hutniczy. No jutro na pewno coś będziemy mieli, albo kład, albo auto. Znaczy jutro, w następnym odcinku.
No żeś się wygadał. Powiedziałeś jutro, jutro mam nagrać odcinek.